Nadziei blask, aż po nieba kres. Wigilii czas płonie światłem świec. Poprzez ciszy mgłę z dala słychać śpiew. Dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się. Życzenia szept gnie ku gwiazdom wprost. O dobry sen, o spokojny los. Teraz każda myśl jasna jest jak śnieg. Dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się. Nie pytaj mnie, jak wypada żyć. Niewiele wiem, błądzę tak jak ty. Wśród szaleństwa dni, jak wytchnienia cień. Dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się.
Ludzie z betonowego chodnika. Wszyscy samotni. Mijamy się pospiesznie, potem zapominamy. Ułamki sekund, tysiące twarzy, miliony smutków, miliony miłości i samotności. Jestem jednym z przechodniów.
Podziel się ze mną w mojej samotności chlebem powszednim. Obecnością zapełń nieobecne ściany. Bądź drzwiami. Nade wszystko drzwiami, które można otworzyć na oścież.
Gazety, kupujcie gazety, gazety, program telewizyjny świąteczny, kupujcie gazety, gazety, kup pan gazetę, kup pan, kup pan, kup pan.
Uciekaj, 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 nie przeszkadzaj.
Co za ludzie? Każdy tylko patrzy, jak człowiekowi wyrwać pieniądze.
Słuchaj, ja już muszę lecieć. Obiecałem żonie, że chociaż na Wigilię będę w domu.
No daj spokój z Wigilią. Mamy sprawy ważniejsze na głowie. Jesteśmy przecież na dzisiaj umówieni z naszymi holenderskimi kontrahentami. Musimy ten interes załatwić jeszcze przed świętami.
Żona.
No żadne ale. Bo święta chcemy z parką i zamiast zarobić stracimy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Telewizja Lichen Today, specjalnie dla programu Świat zza krat, czyli Okiem Konfesjonału. Niech pan nam powie, czym dla pana są święta Bożego Narodzenia?
Święta? Jakie święta, panie? Widzisz pan, że ja tu pracuję?
Przepraszam bardzo, to wszystko. Dziękuję.
Pani Barbaro, proszę nas umówić z naszymi Holendrami na dziś. No przecież powiedziałem, że na dzisiaj. Na dziewiętnastą. I proszę jeszcze pozałatwiać te zaległe umowy.
Gazety, kupujcie, kupujcie, gazety, dwa pięćdziesiąt kupujcie,
Ty, patrz na tych chłopaków. Kupujemy gazetę?
dwa pięćdziesiąt kolejną, przecież już masz ileś.
No w sumie aż cztery.
Yy, słuchaj, masz już zamówione wszystko?
Yy, wiesz co? Chyba tak. A co tam cyknęłaś? Pokaż.
Yy, wiesz co, mam pięćset lajków po prostu na Ale no czekaj, czekaj, czekaj.
To dawaj, zdjęcia.
Trzymaj jeden.
Ale Jessica, spójrz! Ale świetna kiecka! Ale super! Muszę ją mieć.
No rzeczywiście, yy, powiedz matce, niech ci kupi. Święta są, należy ci się w końcu coś, nie?
No ale kolejno.
Witajcie dziewczęta. Telewizja Lichen Today, program Okiem Konfesjonału.
A to się nagrywa?
Szanowni Państwo, jeżeli dziwicie się, dlaczego te przesympatyczne młode dziewczyny W ogóle nie zwracają na mnie uwagi, to jest racjonalne wytłumaczenie. Nasz operator jest ode mnie dwukrotnie młodszy i wielokrotnie przystojniejszy, ale spróbuję wrócić do swojej pracy. Wróćmy zatem do pytania. Dziewczęta, dlaczego dla was, dla młodzieży, dla ludzi w waszym wieku święta Bożego Narodzenia są ważne? Proszę.
No, pada śnieg.
No wie pan, nie mamy zajęć.
I możemy chodzić po sklepach.
No niech pan spojrzy na te wszystkie wystawy, te prezenty.
Jest tak cudownie.
Taka atmosfera.
Czyli prezenty, wystawy, zakupy, może coś jeszcze?
No, co jeszcze?
Jak Państwo widzicie, e, o, oczywiście selfie, tak.
No, pana kamerzysta też poprosimy, bo myśmy...
A wolałbym, żebyśmy, żebyśmy oczywiście selfie bardzo chętnie, ale wolałbym, żebyśmy dokończyli jednak e, e, nasze ujęcie, więc czy macie coś jeszcze do dodania?
W sumie to może... A możemy kogoś pozdrowić?
Oczywiście.
To ja pozdrawiam mojego chłopaka Brianka.
A ja Justinka, Justinka, całuski Justin. No i pozdrawiamy jeszcze Samantę.
I Vanessę. No i oczywiście naszych rodziców, którzy nam widzą te wszystkie widoki.
Dobrze, świetnie, świetnie, świetnie. W takim razie, dziewczyny, bardzo Wam dziękuję. Życzę Wam...
Ale proszę pana, kiedy to będzie emitowane?
Ten materiał będzie emitowany w wieczornym, w wieczornym naszym programie Okiem Konfesjonału, zaraz po programie Talent Show Voice of Parafia, który zapewne oglądacie. Przypominam, że dzisiaj już są tak zwane live. Także dziewczyny, wszystkiego dobrego jeszcze raz i teraz e, poza kamerą zrobimy sobie selfie.
Pan też, pan też. Coś mi się tu zepsuło. Cheese. Słodkie buźki, trzy, dwa, jeden. Ale super, będziemy w telewizji. Ale czy zapamiętało się pan ta nazwa stacji?
Jakoś to znajdziemy.
Znajdziemy.
Wyślę snapa, to na pewno
Super.
Witam serdecznie, witam tutaj.
Naprawdę, ja nic nie
Ale naprawdę chciałbym zająć tylko chwilę. Chciałbym tylko zapytać, czy święta Bożego Narodzenia są ważne?
O, jak to dobrze, że panią spotkałam, pani Franciszko. Proszę, razem to nam będzie raźniej na tej ulicy. Razem sobie poczekamy, tak jest. Bo dzisiaj, proszę pani, to jest takie szaleństwo na tej ulicy. Wszyscy biegają, spieszą się.
Wie pani co? Coś muszę pani powiedzieć. A ta moja sąsiadka to znowu przyjęła na pokój dwie dziewczyny.
Co pani powie, znowu?
Tak, proszę pani. Pani posłucha. One przychodzą najczęściej późno, a to ich towarzystwo wychodzi nad ranem. A ta muzyka, uszy puchną, nie da się w ogóle wytrzymać. I wie pani, zastanawiam się w ogóle, kiedy one się uczą.
No sama pani widzi, rodzice pracują, dziewczyny same, no i proszę się. Ale pani ta sąsiadka numer wykręciła. Co pani teraz zrobi?
No właśnie, wie pani, tak myślę, że może jakoś to będzie. Najważniejsze, że na święta to ja idę do swojej wnuczki.
O,
Tak, proszę pani, całą wieczerzę wigilijną przygotowała sama. I chyba zostanę u niej na święta. A pani, Franciszko, idzie do swojego syna?
no, niestety, mm, chyba nie, bo on taki zabiegany, taki zapracowany i jego żona też. A zresztą powiem pani, pani Pelagio, oni na święta do Zakopanego jadą.
Co tam?
Może w przyszłym roku.
Tak, tak. Rozumiem. No, jest to jest.
Dzień dobry, witam serdecznie. Telewizja Lichen Today, program Świat zza krat, czyli Okiem Konfesjonału. Miłe Panie, przed nami wyjątkowy czas świąt Bożego Narodzenia, prawda? Chciałbym zapytać, czy oprócz tych wszystkich prozaicznych w gruncie rzeczy e, spraw, takich jak zakupy, prawda, bigosy, makowce i tak dalej, czy jest coś, co zwraca w jakiś szczególny sposób, na co zwracają Panie w jakiś szczególny sposób uwagę, coś, co sprawia, że te święta są ważne?
No, Boże to Narodzenie to jest rzeczywiście czas szczególny. Czas przede wszystkim przebaczania. Czas dzielenia się, nie tylko opłatkiem, proszę pani. Czas, w którym jesteśmy wspólnie z naszymi najbliższymi przy wspólnym stole. I dla mnie to jest właśnie Boże Narodzenie.
Świetnie, to, to naprawdę piękna wizja świąt. Dziękuję Paniom bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy również. Wesołych świąt.
Radosnych, wesołych świąt. W imieniu swoim i naszych kolegów Paniom życzę. Dzień dobry, witam serdecznie. Telewizja Lichen Today. Widzę, że Państwo jesteście już najwyraźniej po ostatnich zakupach.
Tak, rzeczywiście, zapomnieliśmy o paru drobiazgach.
Nie, kupujemy już tylko siekierkowe gałązki, żeby dłużej nam w domu pachniało.
Wspaniale, zatem y, wszystko gotowe. A czy zechcielibyście Państwo nam powiedzieć, podzielić się z naszymi telewidzami, czym dla Was są święta Bożego Narodzenia? Czy, czy jest coś szczególnego, na co zwracacie uwagę? Czy, czy te w ogóle święta są ważne dla Was?
Pewnie, że są ważne.
Brawo, mamy tutaj młodego, odważnego człowieka. Jak masz na imię?
Kamil.
Kamil, w takim razie powiedz naszym telewidzom, dlaczego święta Bożego Narodzenia są ważne?
To przecież narodziny Jezusa. No wie pan, Maryja, jego mama, dała go nam i on teraz przychodzi do naszych serc i naszych domów. I żebyśmy o tym nie zapomnieli, śpiewamy kolędy, rozmawiamy.
Prawda, te wszystkie prezenty mają być wyrazem naszej wzajemnej miłości, która ma w naszych domach panować.
Świetnie. Piękne słowa. Dziękuję Państwu bardzo. Życzę spokojnych, radosnych świąt. O rodzinną atmosferę w Państwa przypadku jestem absolutnie spokojny. Jak Państwo widzicie, lubelskie ulice powoli pustoszeją, a ostatni przechodnie pospiesznie zdążają do swych domów, aby razem ze swoimi rodzinami wypatrywać pierwsze gwiazdki, a potem zasiąść do tradycyjnej, uroczystej, wigilijnej kolacji. My z naszą kamerą próbowaliśmy dowiedzieć się, czym dla mieszkańców naszego miasta jest Boże Narodzenie. Spróbujmy teraz to w kilku słowach podsumować. Pytaliśmy różnych ludzi. Niektóre z odpowiedzi, powiem szczerze, były kontrowersyjne, ale były także bardzo ujmujące. Spotkaliśmy pana, który w wielkim zainteresowaniu pracą praktycznie w ogóle nie zauważył, że są święta. Młodzież święta kojarzyła głównie z zakupami, z czasem wolnym, z możliwością skorzystania z okołoświątecznych promocji w lubelskich galeriach. Ale spotkaliśmy też przesympatyczne starsze panie, dla których Boże Narodzenie to czas kolędowania, przebaczenia, wspólnego spędzania czasu. Powiem szczerze, że mnie najbardziej ujął mały chłopiec, który w swoich prostych, dziecięcych słowach powiedział nam, że święta to po prostu urodziny Jezusa, który przychodzi do naszych domów i do naszych serc. I z tym fantastycznym obrazem chciałbym Państwa zostawić. Z obrazem, który, mam nadzieję, wywoła u Państwa refleksję na temat tego, czym są I czym powinny być święta Bożego Narodzenia? Ja chyba już uległem temu refleksyjnemu nastrojowi, bo pomyślałem sobie, co by było, gdybyśmy z naszą kamerą spotkali prawdziwą świętą rodzinę. Co ona powiedziałaby nam na ten temat? Przepraszam bardzo. Tutaj, czy to dziecko to Jezus? Czy on jest Bogiem, tak jak twierdzą okoliczni mieszkańcy? A jeśli tak, to skąd pani o tym wie? Bardzo proszę o komentarz. Okej, dobrze. Rozumiem, że ten maluch ma zbawić świat. Że jest Bogiem. Ale w takim razie, skoro jest Bogiem, to przecież jego królestwo powinno być w niebie. W takim razie, co robi tu na ziemi? Jak długo tu będzie?
Jezus jest Synem Najwyższego. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca.
Jakuba? A którego Jakuba? Ale bardzo przepraszam. No, chciałbym zadać kilka pytań. Ja myślę, że opinia publiczna ma prawo wiedzieć, co tutaj się dzieje. Znajdujemy się w Betlejem. Stoję w miejscu, gdzie tej nocy, dosłownie przed chwilą, jak twierdzą okoliczni mieszkańcy, narodził się Zbawiciel. Jeżeli to prawda, to właśnie tu, w Betlejem, w tej lichej szopce, którą widzicie Państwo za moimi plecami, na naszych oczach urzeczywistniają się proroctwa proroka Micheasza, który twierdził, że właśnie tu, na tej ziemi, przyjdzie na świat władca, pasterz całego ludu. Tak naprawdę trudno w tym momencie jednoznacznie wyrokować, czy rzeczywiście mamy tutaj do czynienia ze spełnianiem się tego proroctwa. Jedno jest pewne. Świat wstrzymał oddech. Oczy całego świata są skierowane na tą małą miejscowość, na Betlejem. Bo być może właśnie teraz, właśnie w tym miejscu dzieją się rzeczy, które będą miały kolosalne znaczenie dla losów świata. My z naszą kamerą będziemy na bieżąco informować Państwa wszystko, co dzieje się tu w Betlejem. Będziemy śledzić wszystko, co dotyczy tego małego dziecka, które według gromadzących i przybywających ze wszystkich stron tutaj ludzi jest Synem Boga. Z Betlejem dla Lichin Today Mirosław Niedowiarek.
Gdzieś tam nam trzeba iść. Anioł mówił.
Juda, ale żeś się przestraszył. Co, myślał, że ten anioł do twojego kurczę przyszedł?
Też zapomniałeś języka chęci. Chłopaki, a zastanawialiście się, dlaczego ten anioł do nas przyszedł?
Wiadomo, Juda jest przystojny, dlatego.
Anioły do nas przyszły, wy sobie żarty stroicie. Jak one zaczęły śpiewać. Chwała na wysokość!
One fałszowały.
Jak one tak śpiewały, ja byłem w niebo wzięty.
Przepraszam bardzo. E, mamy chwilę, za chwilę będziemy mieli wyciągnięcie, ok? Wciąż znajdujemy się w pobliżu stajenki, w której tej nocy przyszedł na świat Zbawiciel. Jego pełne sensacji przyjście obwieścili światu aniołowie.
Panie, jakiemu światu? Ukazał się nam, bo jesteśmy biedni i prości. On przyszedł do takich jak my.
Okej, dobrze, ale e, powiedzcie mi, co w takim razie oznacza słowo Zbawiciel?
Ja tam, panie, nie wiem, pan jesteś uczony. Ja wiem jedno, jest Bogiem, przyszedł zbawić wszystkich ludzi, ma swoich aniołów, którzy mu służą, jest królem całego świata, a my idziemy oddać mu pokłon, tylko to jest ważne.
Okej, dziękuję bardzo.
Kacper, Baltazar, prędzej. Gwiazda wciąż jeszcze świeci.
Przepraszam bardzo, Lichy tutaj. Zapewne zmierzacie do Betlejem, podobnie jak te nieprzebrane tłumy, które tam się zbierają od jakiegoś czasu. Powiedzcie mi, dlaczego tak bardzo chcecie tam dotrzeć? Czy, czy zdarzyło się tam coś, co, co powoduje, że, że zdążacie tam, że w ogóle o co chodzi? Bo jest naprawdę prawdziwe szaleństwo.
Betlejem, powstań, świeć! Chwała Pańska rozbłysła nad tobą. Podążą do ciebie wszystkie narody. Przyjdą, aby oddać ci pokłon.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Tak. Wygląda na to, że Zbawiciel jest wśród nas. Kiedy zaczynaliśmy naszą relację, podobnie jak wielu ludzi miałem wątpliwości, ale przyznam się Państwu, że im dłużej się jest w tym miejscu, tym te wątpliwości znikają. Zbawiciel rzeczywiście jest wśród nas. To chyba pora, aby postawić sobie fundamentalne pytanie. Co my teraz z tym zrobimy? Jak go rozpoznamy? I jak go przyjmiemy?
W ciemności do siebie idziemy, w ciemności ja niemy i ty niemy. I ręce wyciągamy i znowu się mijamy w ciemności tak bolejącej, z ustami pełnymi mrozu, z gardłem ściśniętym powrozem, tak wędrujemy latami. Zanim się wreszcie spotkamy, dotkniemy palców palcami. Jakbyśmy chwycili w dłonie po świeczce zapalonej, wtedy spotkamy Ciebie, urodzonego w Betlejem.
Zawsze, ilekroć się uśmiechasz do swego brata i wyciągasz rękę, jest Boże Narodzenie.
Jest ono zawsze, kiedy milkniesz, aby wysłuchać innych.
Zawsze, kiedy rozdajesz nadzieję, jest Boże Narodzenie.
Zawsze, kiedy niesiesz radość zagubionym, samotnym i zrezygnowanym, jest Boże Narodzenie.
Zawsze, gdy przyznajesz, jak małe są twe możliwości, gdy sam prosisz o pomoc, jest Boże Narodzenie.
Zawsze, ilekroć pozwolisz, by Bóg pokochał innych poprzez ciebie, jest Boże Narodzenie.
Zawsze wtedy jest Boże Narodzenie.
Nikt nie musi lękać się. Świąteczny czas, dobry duch odegna zło i gniew. Pod jednym niebem różni możemy razem być tę noc. Łańcuch rąk obejmie świat, czas dobrych świąt. Myśli i słowa niech dadzą siłę mi, bym spojrzał tam, gdzie głód, koszmar zamienia sny. To jest świat za moim oknem, tutaj panuje strach i gniew, a wielka rzeka, którą widzisz, to słona rzeka łez. Niech świąteczne dzwony biją, niczym modlitwy mocny głos. Dziś podziękuj Bogu, że dał lepszy los. Choć nie każdą ziemię święta przyprawia już śnieg. Ogród dobra w każdym sercu jest. Bez miłości nie ma szans, smutny zmieni wielki świat. Daj im znak, że święta są już dziś. Pomóż im
Życzymy Wam, abyście nie byli jedynie niemymi przechodniami.
Byście odkryli w drugim człowieku obecność Chrystusa.
Abyście z radością i Stopą dziecka przyjęli narodziny Zbawiciela.
I niech to będą również wasze narodziny, narodziny nowego człowieka.
Wspólnota teatralna! Brawo! Szkolka Promyczki! Legion Maryi! Telewizja T V L Today!